S-Miles Cloud od Hoymiles to inteligentna platforma do monitorowania i zarządzania fotowoltaiką utworzona dla instalatorów rozproszonych instalacji fotowoltaicznych. Platforma ta zapewnia łatwe w użyciu centrum danych dla monitorowanych kont poprzez wizualizację układu instalacji. Instalatorzy mogą szybko założyć nowe konta i uzyskać dostęp do danych o generowaniu energii elektrycznej każdego modułu P V, a także do informacji alarmowych dotyczących uruchomienia i diagnostyki. W tym filmie dowiesz się, jak tworzyć instalacje i sprawdzać dane w sieci. Zanim zaczniemy, spójrzmy, jak działa system kont S-Miles Cloud. Mamy trzy rodzaje kont. Konto dystrybutora, konto instalatora i konto właściciela. Konto dystrybutora dostępne jest w Hoymiles. Możesz wysłać e-mail do naszego Centrum Pomocy Technicznej, aby je otrzymać. Konto instalatora jest zakładane przez dystrybutora. Jeśli jesteś użytkownikiem końcowym, skontaktuj się z dystrybutorem lub instalatorem, który dostarcza Ci produkt, aby uzyskać konto właściciela. Skoro wszystko już wiadomo, przejdźmy od razu do sedna. Wprowadź nazwę użytkownika i hasło. Kliknij login i zostaniesz przekierowany na stronę główną. Kliknij Instalacja na górze, aby przejść do strony instalacji. Tutaj zobaczysz przycisk Utwórz instalację po prawej stronie. Kliknij i rozpocznij budowę instalacji. Najpierw musisz wypełnić nazwę swojej instalacji i inne podstawowe informacje. Unikaj dublowania nazw instalacji. Następnie wybierz typ instalacji i wprowadź wydajność systemu. Pamiętaj, że typ instalacji nie może być zmieniony po jej utworzeniu, więc wybierz ten, który pasuje do Twojej instalacji i zainstalowanej mocy. Jeśli posiadasz wiele paneli, wybierz Duża instalacja komercyjna. Następnie wybierz lokalizację instalacji, naciskając klawisz kontrol i kręcąc kółkiem przewijania, aby powiększyć lub pomniejszyć mapę. Wybrany adres zostanie automatycznie wypełniony i można go modyfikować. Potem wybierz swoją strefę czasową. Upewnij się, że wybrałeś właściwą strefę czasową, bo zła wpłynie na wyświetlanie Twojego dziennego generowania energii. Następnie wybierz kraj i region, w którym znajduje się Twoja instalacja. Możesz przesłać zdjęcie swojej instalacji, jeśli chcesz dodać okładkę. Jeśli wszystko jest w porządku, kliknij dalej i przejdź do następnego kroku. Kliknij Utwórz właściciela. Wypełnij informację o właścicielu. Pamiętaj, że nie możesz mieć podwójnych kont. Potem kliknij Potwierdź, by zakończyć tworzenie konta nowego właściciela. Możesz edytować swoje konto, zresetować hasło i usunąć konto. Możesz też wybrać innego właściciela, żeby przełączyć konto. Pamiętaj, że konto właściciela musi należeć do tej samej organizacji. Potem kliknij dalej, by rozpocząć dodawanie urządzeń i ustawianie układu. Kliknij Dodaj urządzenie na środku, aby dodać numer seryjny urządzenia. Numer seryjny D T U i mikroinwertera można uzyskać na tabliczce znamionowej korpusu. Jeśli chcesz dodać więcej mikroinwerterów, kliknij Dodaj rząd lub Dodaj wiele rzędów i wprowadź numer seryjny.
Upewnij się, że prawidłowo wpisałeś numer seryjny. Następnie kliknij Zapisz w prawym dolnym rogu. Jeśli chcesz dodać więcej mikroinwerterów do tego samego D T U, kliknij po prawej stronie na Edytuj. Jeśli chcesz dodać więcej D T U, kliknij Dodaj urządzenie i wypełnij potrzebne informacje. Kliknij Dalej, aby zakończyć. Potem możemy przejść do układu instalacji. Znajdziesz tu trzy domyślne układy i jedną opcję niestandardową. Ustaw w kolejności jest wygodne, ale układ może nie odpowiadać rzeczywistemu układowi, więc trzeba będzie go dostosować samodzielnie w następnym kroku. Kliknij dalej, gdy układ jest gotowy. Następnie wypełnij informację o systemie P V i kliknij Potwierdź. Prześlij zdjęcie mapy instalacji lub kliknij dalej, aby przejść do ustawień. Na koniec możesz zdecydować, czy włączyć zaawansowane funkcje w pasku bocznym po lewej stronie i wypełnić zasady działania instalacji. Wypełnij informacje dotyczące zarządzania instalacją, a następnie kliknij Zakończ i aktywuj instalację. Teraz Twoja instalacja jest gotowa i aktywna. Możesz kliknąć Pokaż instalację, aby wrócić do strony głównej i sprawdzić stan pracy systemu. Możesz sprawdzić generowanie energii na tablicy przyrządów. Kliknij zakładkę Układ, aby zobaczyć rozmieszczenie modułów P V i ich generowanie energii. Dostępne są również dane dotyczące dziennej produkcji każdego modułu. Przejdź do zakładki Urządzenia i zobaczysz wszystkie D T U i mikroinwertery w Twoim systemie. Możesz też wyeksportować raport z danymi o generowaniu każdego modułu. Strona ustawienia zawiera różne funkcje ustawień i funkcje zaawansowane. To wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli chcesz dowiedzieć się o ustawieniach zarządzania eksportem, możesz sprawdzić link w przypisie do filmu, aby zobaczyć nasz odcinek na ten temat.